Sylwia Chutnik jest działaczką społeczną, pisarką, laureatką Paszportu Polityki, jedną z najlepiej rozpoznawalnych polskich feministek. W wolnych chwilach pracuje jako przewodniczka po Warszawie. Kieruje Fundacją Mama, którą założyła w 2006 roku. Początkowo fundacja miała skupiać się na barierach architektonicznych, ale szybko rozszerzyła działalność na wiele innych dziedzin, które wymagają zmian.
Co jest nie tak z polskimi matkami? Jakie one są? Jak różne są polskie matki?
Chciałabym, żeby matki i w ogóle ludzie i kobiety mogli decydować o sobie i o tym, co robią w swoim życiu. Wcale nie jestem za tym, aby 2 dni po porodzie lecieć w garsonce na 12 godzin do korporacji. Nie jestem też za tym, żeby całe życie przechodzić w podomce, ale mam wrażenie, że między tymi dwoma skrajnościami można znaleźć sobie jakieś miejsce dla siebie i ten scenariusz życiowy wymyśleć.
Ale jak się mieszka na wsi, to ani się nie chodzi w podomce, ani się nie pracuje w korporacji.
No więc właśnie, dobrze, żeby kobieta miała różne możliwości wyboru, ale z drugiej strony to już w kontekście matek naprawdę same siebie muszą zapytać, co dla nich jest najlepsze. I tutaj nie byłabym za jakąś magiczną aktywizacją zawodową kobiet czy matek. One są aktywne z samego faktu, że są matkami. Pewnie często chciałyby być nieaktywne i na chwilę się położyć, ale to jest niemożliwe.
A ty miałaś możliwość wyboru, jakie są relacje twoje i twojej mamy?
Mojej i mojej mamy. Oczywiście lubię myśleć, że mam zawsze ten wybór, nawet w kontekście relacji z drugim człowiekiem, ale w moim przypadku mam to szczęście, że nie tylko moja mama, ale cała moja rodzina jest naprawdę udana i dobrze nam się żyje i to wcale nie żyje się od świąt do świąt i imienin u cioci do, nie wiem, pogrzebu wujka, tylko staramy się spędzać ze sobą dużo czasu na tyle, że od 1,5 roku pracuję ze swoją mamą w Fundacji Mama, jak sama nazwa wskazuje.
A w twojej rodzinie są mężczyźni?
Owszem.
Bo nigdy o nich nie mówisz.
Mówię, myślę, że dość dużo opowiadałam o swoim dziadku, który zmarł 2 lata temu i który był dla mnie bardzo ważny z różnych względów emocjonalnych, nie ma o czym mówić w telewizji o takich rzeczach, natomiast też takich tożsamościowych i szczególnie jeśli chodzi o zamiłowanie do Warszawy i do folkloru warszawskiego, to on właśnie przekazał mi balladę o Czarnej Mańce, dziary z syrenką na bicepsie i cały ten sznyt cwaniaka warszawiaka.
Mhm.
Jest też mój tata, który jest muzykiem, w tej chwili prowadzi swój biznes, ale ta muzyczna, rock'n'rollowa dusza cały czas w nim gdzieś drzemie i myślę, że on również dał mi taki przykład na to, że można być freakiem w tym świecie, chociaż zmieniają się systemy, zmieniają się na przykład kraje, bo mój tata ponad 20 lat temu wyemigrował do Stanów, ale gdzieś cały czas można być sobą.
A twoje dziecko to chłopiec czy dziewczynka?
To jest chłopiec, syn.
Czy jeszcze jeden facet?
Tak jest.
A ten facet, dzięki któremu masz syna?
Obecny.
Obecny. <laughs> Czy co oni myślą o twojej działalności na rzecz kobiet?
Przede wszystkim trzeba by się ich zapytać. Czasem nawet już nie chcę wiedzieć, co oni myślą. Natomiast no, mój partner oczywiście mnie wspiera w tym i to jest jeden z tych mężczyzn, który nie ma problemu z faktem, że jego partnerka mówi o sobie, że jest feministką i nie robi się purpurowy w towarzystwie. Sam jest działaczem społecznym zaangażowanym w ruch spółdzielczy w Polsce i ekonomii społecznej. A w związku z tym doskonale, myślę, rozumie to, że czasem muszę zrobić happening, czasem muszę zrobić jakąś kampanię społeczną i być tą niemodną osobą, która się burzy i robi petycję przeciwko. Więc pod tym względem myślę, że się dobrze dobraliśmy. Natomiast jeśli chodzi o mojego syna, mam wrażenie, że czasem jest o wiele bardziej poważny niż jego rodzice i nieraz patrzy na mnie z takim politowaniem, ale z drugiej strony myślę, że dzięki temu, że robię takie niekonwencjonalne rzeczy w swoim życiu, to też mam taką nadzieję, że on będzie czuł, że ta przestrzeń na tego typu działania jest i jeżeli będzie miał tylko taką potrzebę, to będzie również mógł robić, co mu się żywnie podoba.
Gdy tak rozmawiamy, robisz wrażenie osoby łagodnej, sympatycznej, wyrozumiałej, a jednocześnie mówisz, że teraz jest czas wkurzonych lasek i lansujesz to wkurzenie jako sposób na życie.
A tak nie jest. Rozumiem, że tutaj powinnam siedzieć nie elegancko, tylko nieco rozkraczona, w podartych dżinsach. Telewizja musiałaby co drugie słowo wycinać albo tam dawać sygnał i być oczywiście wkurzona całą sobą.
I być wkurzona.
Ale ja taka nie jestem. Mi wystarczy to moje wewnętrzne wkurzenie, któremu daję często wyraz na zewnątrz.
Ale na co? Na co jesteś wkurzona?
No niestety na wiele rzeczy. I mam takie też poczucie, że z wiekiem to wcale nie mija, tylko jeszcze bardziej się nakręcam i już myślę z takim pewnego rodzaju zażenowaniem, że być może w wieku 80 lat, jeżeli dożyję takiego wieku, to będę taką jedną z tych staruszek wkurzonych, które laską biją kogoś na przystanku autobusowym. Był taki sketch Monty Pythona o gangu staruszek i ja myślę, że go kiedyś założę.
Ale co, wkurzają cię takie drobne, codzienne sprawy, czy takie duże, jak powiedzmy polityka, niesprawiedliwość?
Dla mnie najważniejszy jest człowiek i jego problemy, a w związku z tym, jak łatwo można się domyśleć, tych problemów jest sporo.
Miałaś jakieś idolki, które ci imponowały kiedyś i próbowałaś potem je naśladować?
Oczywiście pierwszą idolką była Madonna. W wieku 11 lat jednak zapragnęłam być artystką i ubierać się tak jak ona, a nawet śpiewać. Na szczęście akurat <laughs> stwierdziłam, że może to nie jest dobry pomysł na mnie, ale gdzieś cały czas mam jakieś takie poczucie Chęci no, zaistnienia. Znaczy ta scena rozumiana bardzo symbolicznie jako to, że ja oto mała Sylwia tutaj Państwu powie wierszyk i będą oklaski, to gdzieś we mnie cały czas drzemie.
Mhm.
A potem oczywiście zaczął się czas pisarek. To moje świadome wybieranie lektur to były pierwsze lata lat 90., gdzie był boom tak zwanej literatury kobiecej tworzonej przez kobiety. To były mocne debiuty Izabeli Filipiak, Olgi Tokarczuk, Magdaleny Tuli, Nataszy Goerke i tak dalej. I to rzeczywiście bardzo jakoś mnie, myślę, no, na przyszłość dobrze wzmocniło, że to się da, że tych kobiet jest tak dużo. Zawsze traktowałam te ulubione pisarki jako takie idolki, jak Madonnę właśnie. I nawet mam znaczek z Zofią Nałkowską, który noszę często, bo mam takie poczucie, że to jest takie trochę dziewczyńska kultura bycia wannabe czy groupies, ale z drugiej strony ja kibicuję kobietom.
Dostałaś bardzo prestiżową nagrodę Paszport Polityki w 2009 roku za powieść pod tytułem Kieszonkowy Atlas Kobiet. Skąd pomysł na taką książkę?
Opowieść o kobietach na Ochocie chodziła za mną od dłuższego czasu. To był czas, kiedy mieszkaliśmy obok Bazaru Banacha, więc ja siłą rzeczy byłam blisko tematu. I trochę też jest tak, że przez to, że dużo spacerowałam ze swoim synem, który wtedy jeszcze był w wózku i można było iść gdzie się chce, bo człowiek nie protestował mały, tylko jechał w tym wózku wożony. Zawsze mnie fascynowały te wszystkie postaci, które gdzieś tam na drodze, na ulicy spotykałam i zaczęłam niejako z nudów bawić się w wymyślanie ich historii i tak to się zaczęło.
Mhm. Ale fascynowały cię wcześniej już wyjątkowe kobiety, na przykład kobieta z Ochoty Józefa Kodisowa.
I ja gdzieś wydobywałam te poszczególne bohaterki, znane, mniej znane, fikcyjne albo kobiety z krwi i kości. I dla mnie ważne było to, żebym ja się obudowała tymi kobietami. Mam do tej pory taki gest zagarniania, żeby jak najwięcej kobiet było przy mnie, bo tylko wtedy wiem, że będę po prostu niezwyciężona, jak taka postać z teledysku hip-hopowego, że za nią stoi całe osiedle i tam są chłopaki w razie czego wyjdą i zrobią porządek. Ja wiem, że ja sama potrafię zrobić ten porządek, ale jednak te kobiety wokół mnie muszą gdzieś być.
Chcesz się czuć bezpiecznie, ale bezpiecznie wobec czego? Przed czym, czego się obawiasz?
Jak każdy obawiam się, nie wiem, ataku fizycznego czy takiej no, klasycznej sytuacji ulicznej, bójki, ale tak naprawdę o wiele dla mnie ważniejsze jest to poczucie się bezpiecznie samą ze sobą. To znaczy takie poczucie też tego, że to, kim jestem, i co robię, że to ma sens i przede wszystkim nikomu nic do tego. To w pewnym sensie to też jest taki etos uliczny, takiej chuliganicy mentalnej, to znaczy osoby, która stoi na dwóch nogach mocno i nikt jej nie podskoczy. Ja nie muszę cały czas tak jakoś siebie pompować takim poczuciem fafarafa, natomiast rzeczywiście w wielu sytuacjach życiowych, kiedy muszę podjąć decyzję, która wcale nie jest popularna, nawet w moim środowisku, ale gdzieś mi serce dyktuje, że tak powinno być i no, muszę mieć ten dodatkowy zastrzyk energii, takiego poklepania po plecach, jest okej, idź dalej taką drogą, bo dzięki temu staję się bardziej odważna, bardziej wspierana, ale no, przez to mogę zrealizować to, co sobie wymyśliłam.
Impregnuje cię to przed niebezpieczeństwem tchórzostwa.
Tak, tak, ja cały czas się boję, że będę na tej huśtawce dotykała nogami ziemi i nie puszczę się gdzieś dalej wzwyż. I myślę, że te dziewczyny, które stoją wokół mnie, wiem, że w razie czego mnie złapią.
Bo ty byłaś taką dziewczyną, która rządziła na podwórku?
Ja byłam panią kierowniczką od najmłodszych lat. Miałam swoją bandę Jarzębiaki na osiedlu na Bielanach Warszawskich, natomiast nigdy nie byłam tak zwanym typem chłopczycy. Raczej myślę, że wręcz przeciwnie. Jestem z natury strachliwa i zanim nauczyłam się huśtać na huśtawce tak, że nogi nie dotykały ziemi, to bardzo długo to trwało, więc na pewno nie byłam ta, która się spina po drzewach. Nie. Miałam inny pomysł i to był pomysł rządzenia innymi ludźmi.
Uprawiasz jakiś sport?
Tak, uprawiam, natomiast WF-u bardzo nie lubię, ale uprawiam go, bo mam takie wrażenie, że jak się długo siedzi przy komputerze oraz jest się człowiekiem po trzydziestce, to jednak należy zadbać o swoje zdrowie, chociaż bardzo tego nie lubię i okropnie marudzę, jak ćwiczę.
A co ćwiczysz? Jaki sport?
Jestem w takiej grupie Otwarte Serca, Zaciśnięte Pięści. Ćwiczymy samoobronę, karate, boks, sztuki mieszane. Wszystko po to, żeby czuć się pewnie.
Ćwiczymy boks?
Między innymi.
Którzy my ćwiczymy boks?
My jako dziewczyny, oczywiście.
Dziewczyny między sobą takie sparingi?
Tak, tak.
Znaczy lubisz po prostu przyłożyć komuś w twarz.
Niestety odkryłam w sobie wewnętrznego dresiarza.
Pięścią.
Pielęgnuję na razie postać, która się u mnie pojawiła i myślę, że jest to bardzo zdrowe. Szczególnie, że dziewczynki, a potem kobiety jednak bardzo są wychowywane do tego, aby przypadkiem kogoś nie urazić, czy fizycznie, czy psychicznie. I ja dopiero właśnie teraz odkryłam, że jednak całe życie byłam gdzieś okropnie tłamszona, jeśli chodzi o moją energię taką bardzo fizyczną. A ponieważ nie wiem, jak teraz wyglądają WF, znaczy mniej więcej wiem po swoim synu, ale mój WF przez cały Całą karierę szkolną to było coś koszmarnego. Beznadziejne piłki lekarskie, kozły i stanie przy trzepaku, bo chłopaki grają w piłkę, a my już po tym piątym zbijaku trochę jesteśmy umęczone i czekamy na dzwonek. To nie zachęcało, wręcz przeciwnie. Ja nawet nie miałam nigdy w swoim życiu takiej możliwości przypieprzenia. No.
A masz taką potrzebę?
Jak się okazało, tak. Znaczy, nie chcę powiedzieć, że grupa sportowa jest zarazem grupą terapeutyczną, aczkolwiek często jest tak, że jeśli chodzi o fizyczność kobiet i ten niesamowity kult ciała, że okej, chodzimy teraz wszyscy na zumbę i Polska biega, ale z drugiej strony jednak nie biegają te, które czują się niepewnie we własnym ciele.
<laughs>
A jeżeli zaczynają uprawiać sport, no to też dlatego, żeby jakoś przełamać tą barierę. I to jednak jest niesamowita taka tendencja do tego, żeby upupiać to, jak kobiety się ze sobą czują i to ciało musi być zawsze perfekcyjne. I kobiety pierwsze odgadną i zobaczą, że tak wcale nie jest.
Kto twoim zdaniem w XXI wieku jest silniejszy? Kobiety czy mężczyźni?
O, ja takich rzeczy to nie lubię. Nie lubię tych dywagacji, że ktoś jest z Marsa, z Wenus, a ktoś z Dąbrowy Górniczej. Nie lubię też takiej wiecznej konkurencji i hierarchii między kobietami i mężczyznami. Bałam się, zakładając Fundację Mama, że zaraz, znaczy z jednej strony oczekiwałam, że powstanie Fundacja Tata, ale z drugiej strony bałam się takiego antagonizowania i tworzenia dwóch obozów, a teraz będziemy, jak był kiedyś taki w telewizji turniej miast, to będzie taki turniej kobiet i mężczyzn i oni będą mieć koszyki, będą mieć różne takie jakieś właśnie aktywności i potem dostaną punkty, sprawdzą się, no i że co, medal?
Mhm.
Kto nam ten medal miałby dać? W jakiej w ogóle kategorii, w jakiej konkurencji? Myślę, że kulturowo oczywiście jest tak, że kobiety muszą dawać radę częściej w takich rzeczach, powiedziałabym, codziennych, a to z tych codziennych rzeczy się składa nasze życie i ta logistyka odprowadzenia do przedszkola, potem jeszcze jedną ręką zrobienia zakupów, a trzecią wyprowadzenia psa, gdzieś jest cały czas obecna. Natomiast mam też takie wrażenie, że w tej chwili, patrząc na procesy takie społeczne czy kulturowe i tej przemiany i jednak emancypacji kobiet po latach i ich innych oczekiwań, między innymi względem siebie, ale również mężczyzn, mówi się o kryzysie męskości. Ja myślę, że to już jest za nami. Ja myślę, że teraz jest czas na to, żeby mężczyźni zadali sobie pytanie, co chcą robić w tej kulturze. Może też się wyemancypować. Prosimy bardzo uprzejmie.
Za nami to znaczy, że już mężczyźni odpadli w tym konkursie.
Niestety są gdzieś tam bardzo, bardzo za nami. Jeżeli mogłabym tak powiedzieć jednak językiem sportu czy konkurowania ze sobą, ale to nie jest wartościowanie, to ani jest ani dobrze, ani źle. Po prostu w pewnym momencie W wyniku różnych też zmian my mogłyśmy zagarnąć więcej. Czekałyśmy na to tak długo. Ostatnio widziałam badania, które mówią o tym, że 48% matek w Polsce ma wyższe wykształcenie. Jeżeli zobaczymy, ile procent kobiet, a ile mężczyzn studiuje na uniwersytetach, ile robią doktoratów, nie robią, tylko i zrobią ten doktorat, bo to też jest bardzo ważne.
Doprowadzają do końca.
Dokładnie, to pokazuje, że te zmiany są i one są po prostu w liczbach, tu nie ma jakby nad czym debatować. Natomiast pytanie, co mężczyźni z tym zrobią, czy jednak będą bardzo oburzeni i zdenerwowani na feministki, czy rzeczywiście też skorzystają z tych różnych możliwości.
Myślisz, że są trochę niedojrzali? Bo kiedyś powiedziałaś, że kobiety coraz częściej mają dzieci, żeby się nimi opiekować i jeszcze kolejne dziecko, czyli swojego partnera.
Często jest tak, że ta niedojrzałość, myślę, że objawia się w tym, że nie wiem, czy ze strachu, czy z jakiejś rutyny, a może i lenistwa, nie biorą spraw w swoje ręce i odpuszczają. To znaczy są takimi typowymi przedstawicielami jednak klasy, może nie próżniaczej, ale klasy ktoś za mnie to zrobi, że kiedy widzą miotającą się aktywną, ambitną dziewczynę wokół siebie, no to przecież głupi nie są, nie będą teraz tutaj jej tych zakupów z rąk wyrywać, no bo jednak człowiek zazwyczaj lubi, jak coś się za niego zrobi, a on sobie może odpocząć. Jest to jakoś tam, no może nienaturalne, ale powiedzmy, no takie łatwe do zrozumienia. Natomiast to już nie jest kwestia tego, kto sprząta w domu. Oczywiście to też jest ważne i to jest ta codzienność, ale to jest też kwestia brania odpowiedzialności za swoje życie. I tej kategorii duży minus.
A w tej dyspucie, która się odbywa teraz na temat małżeństwa Wałęsów, po której stronie jesteś? Rozumiesz postawę Danuty Wałęsowej, która się chce wybić na niezależność?
Bardzo rozumiem i podobała mi się jej książka. Nie wszystkie moje koleżanki ten zachwyt mój autobiografią podzielały, natomiast dla mnie to był taki też bardzo ważny gest oddania głosu gospodyni domowej, tej, która całe swoje życie, nie chcę powiedzieć poświęciła, ale zdecydowała, że będzie opiekować się dziećmi, domem i tą logistyką w kontekście również tak zwanego sławnego czy ważnego męża. I to jest też, myślę, ważny głos dla tych wszystkich kobiet, które nie są panią Wałęsą, ale mają bardzo podobny scenariusz swojego życia. Smutne, że dopiero w takim wieku można zadbać o siebie i dać sobie możliwość wypowiedzenia pewnych rzeczy na głos, ale wspaniale, że to się jednak udaje.
Kiedy oprowadzasz turystów po Warszawie, bo jesteś przewodniczką po Warszawie, prawda?
Jestem.
To podobno oprowadzasz tylko śladami kobiet.
O, to nieprawda. Ja od kilku lat już rzadko prowadzę wycieczki z tego względu, że po prostu nie mam czasu, ale w związku z tym, że robię to rzadko, to mam bardzo dużą przyjemność, bo nie mam rutyny. Rzeczywiście staram się pokazywać miasto z tej kobiecej perspektywy, ale tak jak już mówiłam wcześniej, te kobiety gdzieś cały czas są dla mnie bardzo ważne, one muszą być w orbicie. Ale oprowadzam też po Bożemu klasycznie. Natomiast to, co jest dla mnie ważne, to takie pewnego rodzaju bawienie się miastem. W tym roku Muzeum Powstania Warszawskiego przygotowało z takiej serii archimapy, ancymapę mojego autorstwa, która pokazywała ponad 60 miejsc w Warszawie związanych z historią dzieciństwa. I to jest moje kolejne zainteresowanie, żeby pokazać miasto z bardzo różnych perspektyw, tej kobiecej, dziecięcej. Ktoś może zwiedzać je pod kątem, nie wiem, historii, architektury i okresu, nie wiem, socrealizmu na przykład. Dla mnie to też jest taki bardzo elastyczny sposób na w pewnym sensie też oswajania dużego miasta, metropolii. Bawienia się jego historią, wykluwania z niej tego, co jest dla mnie ważne, ale oczywiście ma też taki głęboki jakiś podtekst czy podwalinę pokazywania tych losów kobiecych i ratowania pewnych nazwisk od zapomnienia.
Powiedziałaś, że to była inicjatywa Muzeum Powstania Warszawskiego. Pewnie prowadzisz też śladami powstania swoich turystów. Zdarzają się wśród nich na przykład łączniczki, które same brały udział w powstaniu?
Miałam kilka razy takie sytuacje, kiedy prowadziłam spacery dla warszawiaków i warszawianek, że wyczułam, że osoby, które są na mojej wycieczce, przeżyły powstanie. I na początku było to dla mnie bardzo kłopotliwe. Wyobraziłam sobie, że to jest jakaś zupełnie absurdalna sytuacja, że młoda dziewczyna opowiada, a tutaj właśnie 5 sierpnia były takie i takie walki w tym rejonie i opowiada to osobom, które na przykład w tej walce uczestniczyły. I miałam okropny dyskomfort. Pomyślałam sobie, że to jest zupełnie bez sensu i zwierzyłam się z tego swojego wrażenia jednej właśnie z tych osób, które uczestniczyły w mojej wycieczce. Ale to była taka bardzo miła starsza pani. Powiedziała: dziecko, ale my się tak cieszymy, że ktoś się w ogóle tym interesuje, że my chętnie o tym posłuchamy. I pomyślałam sobie, że to wcale nie jest tak, że oprowadzanie czy w ogóle opowiadanie o historii to jest takie po szkolnemu wywyższanie się, mentoring i ja teraz tu Państwu opowiem, bo Państwo z pewnością tego nie wiedzą. Doceniłam też to, w jaki sposób się to robi, czy się to robi z zapałem, czy odbębnia się swoje play i stop danej wycieczki. I przestałam się bać tego, że być może ktoś już o tym słyszał, ale to ja o tym opowiadam. To trochę tak jak ja, która opowiada w książkach, czy felietonach, czy opowiadaniach. Być może są to zdarzenia, o których już się gdzieś słyszało, albo historie, które wcale nie są spektakularne i nie wiadomo, co tam się dzieje, ale to jest mój język i moja interpretacja i moje przefiltrowanie przez wyobraźnię.
Poczułaś się wtedy dalszym ciągiem tej historii?
Tak, ja mam bardzo często metafizyczne dalsze ciągi z moim miastem. To jest taka nieodcięta pępowina i jakkolwiek brzmi to, no może nie romantycznie, ale pompatycznie, to ja gdzieś czuję się tym kontinuum. Ale to jest bardzo dobre, bo wzmacnia mnie, natomiast też sprawia, że pewne historie mają swoją kontynuację w przyszłości. To jest bardzo ważne.
Dziękuję ci bardzo.
Dziękuję.